Texas Hill Country, czerwiec tysiąc osiemset siedemdziesiąt siódmy. Retta Albright właśnie tydzień wcześniej pochowała męża. Gdy bankier zapukał do drzwi z papierami i zadowolonym uśmiechem. Stała na ganku suchego, zniszczonego wiatrem domu, z rękami mocno przyciśniętymi do boków, podczas gdy jej dwoje dzieci, dziesięcioletni Lyle i siedmioletnia Lula, obserwowały ją z wnętrza szeroko otwartymi, spokojnymi oczami. Masz czas do końca miesiąca, powiedział bankier, stukając papierem o dłoń. Dług to dług, wdowa czy nie. Drzwi zaskrzypiały za nim niecałą minutę później, a Retta pochyliła się do przodu, przyciskając czoło do framugi z cichym, palącym bólem w piersi. Rancho należało do rodziny jej męża, ale ziemia została przepisana na zabezpieczenie zeszłej wiosny. Nie wiedziała, że nie płakała, dopóki go nie złapała gorączka, szybko i okrutnie. Zrobiła kawę. Nakarmiła dzieci. Szła dalej. Tego wieczoru, gdy zmierzch rozpalał niebo, osiodłała muła i przywiązała oboje dzieci do wozu. Zostało jej tylko jedno miejsce do odwiedzenia. Trzy godziny drogi na zachód, szlak zwężał się za strumieniem przy Devil's Elbow, a słońce dawno zaszło, gdy zobaczyła blask ognia. Zatrzymała muła, a serce waliło jej mocniej niż przez cały tydzień. Ognisko trzaskało pod topolą, a obok siedział mężczyzna ostrzący nóż na kolanie. Spojrzał w górę, gdy zrobiła krok naprzód. Retta, Aaron, przełknęła ślinę, zaciskając pięści. Potrzebuję twojej pomocy. Aaron Vega wstał. Był wyższy niż pamiętała. Wyższy niż ktokolwiek miałby prawo być. Naprawdę. Szeroki w ramionach, szczupły w pozostałych miejscach, opalony i o bystrym spojrzeniu. Nie zmienił się zbytnio od dzieciństwa, z wyjątkiem tego, że teraz wyglądał, jakby przeszedł przez ogień i wyszedł z niego wciąż stojąc. Wyglądał, jakby przeszedł przez ogień i wyszedł z niego wciąż stojąc. Minęło dziesięć lat, powiedział. Wiem. Spojrzał za nią, zobaczył dzieci w wózku, zacisnął szczęki. Wyszłaś za mąż za syna tego pastora. Skinęła głową. Wpatrywał się w nią przez chwilę, po czym westchnął i odrzucił nóż. Lepiej usiądź. Wszyscy wyglądacie na wygłodzonych. Siedzieli wokół ogniska, Lyle i Lula jedli suszone mięso, jakby nie jedli od wielu dni. Aaron podał Retcie blaszany kubek z wodą. Nie spuszczał z niej wzroku. Przyszedłeś po pomoc. Muszę utrzymać swoją ziemię, powiedziała. Potrzebuję kogoś, kto potrafi jechać po ogrodzeniach, naprawiać stodoły, przepędzać bydło. Potrzebuję kogoś, kto nie boi się pracy i będzie mógł ci zapłacić, wyjąkała. No cóż, mogę cię nakarmić. Spojrzał na swoje buty, zdarte i zakurzone. Mam pracę na zachodzie. Nie mam nikogo innego, kogo mogłabym poprosić. Jego wzrok powędrował do dzieci, a potem z powrotem do niej. Potarł kark. Ile głów? Osiemnaście. Może dziewiętnaście, jeśli ta czerwona jeszcze oddycha. Wypuścił powietrze. Nigdy nie prosiłaś o łatwe rzeczy.
Ja nigdy nie musiałem. Patrzył na nią tak długo, że zaczęła się podnosić, czując ucisk w żołądku. Zanim zdążyła, skinął głową. Pójdę. Ulga przeszyła ją niczym oddech po utonięciu. Nie uśmiechnęła się. Po prostu skinęła głową i wstała. Wyruszamy o świcie. Wracali w milczeniu. Szlak lśnił srebrem księżyca. Retta nie spojrzała na niego, choć skóra ją szczypała za każdym razem, gdy jego buty ocierały się o jej. Minęły dwa tygodnie. Aaron pracował, jakby urodził się na tej ziemi. Naprawił dach stodoły, ukarał dziką klacz i nauczył Laila, jak zastawiać sidła w pobliżu strumienia. Nigdy nie zadawał pytań. Nigdy nie spał w środku. Przycupnął blisko krawędzi pastwiska i tam został, mając za jedyne towarzystwo miedziany dzbanek do kawy i zwinięty koc. Każdego ranka Reta łapała się na tym, że obserwuje go z ganku, z założonymi rękami, włosami spiętymi do tyłu, starając się nie przejmować. Ale przejmowała się. Był dobry dla jej dzieci, nigdy jej nie popychał. A czasami, czasami zerkał na nią, jakby pamiętał, jak kiedyś biegali przez sad za szkołą, jej warkocz rozwiewany na wietrze, a jego dłoń tuż za jej dłonią. Aż nadszedł dzień, w którym Lula zaginęła. W jednej chwili goniła motyle, a w następnej zniknęła. Motyle, a w następnej zniknęła. Reta krzyczała jej imię, aż głos jej się załamał. Lyle biegł w każdą stronę, a łzy spływały mu po twarzy. Aaron osiodłał konia tak szybko, że Reta ledwo go zauważyła. Goniła za tym niebieskim, powiedział Lyle, wskazując na grzbiet. Aaron ruszył, a Reta podążyła za nim z sercem w gardle. Znaleźli Lulę tuż przed zmierzchem, siedzącą na skraju wyschniętego wąwozu, ze skręconą kostką i łzami spływającymi po opalonych policzkach. Aaron zeskoczył z konia i podniósł ją, jakby nic nie ważyła. Reta podbiegła do nich i upadła obok niego, gdy delikatnie opuścił ją w ramiona matki. Przepraszam, szlochała Lula. Jesteś bezpieczna, wyszeptała Reda, całując ją w głowę. Aaron skinął głową i w milczeniu zszedł ze wzgórza. Tej nocy Reda stała na skraju pastwiska. Wiatr był suchy i ciepły, a gwiazdy płonęły zimnym blaskiem. Mogłaś zginąć, powiedziała, gdy Aaron nadszedł z ciemności. Zrobiłbyś to samo. Spojrzała na niego. Po co właściwie tu jesteś? Spojrzał jej w oczy. Bo dziesięć lat temu byłem za młody i za głupi, żeby ci powiedzieć, żebyś za niego nie wychodziła. Bo wtedy cię kochałem i nigdy nie przestałem. Wpatrywała się w niego, a serce waliło jej jak młotem. A teraz? Zapytała. Zrobił powolny krok do przodu. Teraz nie mogę przestać patrzeć na to, jak się poruszasz, silny jak ogień. Nie mogę przestać słuchać twojego głosu rano. Zrobił pauzę. Jestem dla ciebie głupcem, Retto. Jej policzki poczerwieniały. Jesteś cholernym głupcem. I zanim zdążyła się domyślić, zrobiła krok naprzód i z całej siły powaliła go w pył.
Uderzył o ziemię z hukiem, a ona wylądowała na nim, z rozpuszczonymi włosami i płonącymi oczami. Jesteś głupcem, powtórzyła bez tchu. Uśmiechnął się do niej przez kurz i rzekł, w takim razie będę głupcem. Pocałowała go i wszystko inne. Kurz, złamane serce, lata między nami zniknęły. Następnego ranka Reder wstał, zanim zapiał kogut, na długo przed tym, jak niebo zmieniło kolor z atramentowego na łupkowy. Wyszła boso na zewnątrz, czując pod stopami suchą trawę zimną i stanęła na skraju ganku, obejmując się ramionami. Nocne powietrze było nieruchome, nawet świerszcze ucichły. Aaron wrócił do swojej szopy, kiedy zostawiła go na pastwisku. Nie prosiła go o to, a on nie czekał na zaproszenie. To zaniepokoiło ją bardziej, niż miała ochotę przyznać. Odwróciła się, słysząc cichy trzask zamka za sobą. Lula wyszła, pocierając oczy. Reta przykucnęła i wyciągnęła do niej ręce, przyciągając ją bliżej. Twoja stopa, wyszeptała. Wciąż obolała, mruknęła Lula, opierając głowę na ramieniu matki. Ale nieźle. Zostali tam, aż słońce zaczęło wschodzić, malując grzbiet cienkimi, pomarańczowymi paluszkami. Gdy światło padło na pole, Reta wstała, mocniej owinęła się szalem i kazała Luli obudzić brata. Znalazła Arona w pobliżu zagrody, sprawdzającego zasówkę w bramie. Kapelusz ocieniał mu twarz, ale nie na tyle, by ukryć siniaka, który pojawił się na jego szczęce, gdzie go zaatakowała. Nie chciałam ci rozbić twarzy, powiedziała, krzyżując ramiona. Nie musisz przepraszać, mruknął, nie podnosząc wzroku. Zniosę gorzej. Przeniosła ciężar ciała. Szybko odszedłeś. Pomyślałam, że będziesz potrzebował przestrzeni. Nie prosiłem cię, żebyś odszedł. Zamilkł. Nie prosiłeś mnie, żebym został. Zrobiła krok w bok. Nie prosiłem cię, żebyś poszła. Zatrzymał się. Nie prosiłeś mnie, żebym została. Zrobiła krok bliżej. Nie wiedziałem, czy potrafię. Jego oczy spotkały się z jej. A potem coś cichego przemknęło między nimi. Nie pytanie, nie odpowiedź, po prostu wiedząc. Dwa tygodnie ciągnęły się długo i chudo. Potok wysechł o kolejny cal. Bydło pasło się niżej na zboczu. Potok wysechł o kolejny cal. Bydło pasło się niżej na zboczu. Reta wymieniła dwie suszone skóry na mąkę i nasiona, a Aaron wyciągnął trzy słupki ogrodzeniowe z odległego pola, przyciął je i ustawił ponownie bez narzekania. Lyle zaczął tropić Aarona niczym cień. Pewnego popołudnia wrócili z sznurem ryb, a Aaron pokazał mu, jak je patroszyć nożem z kościaną rękojeścią, wytartym do gładkości. Retta patrzyła przez okno, z rękami wciąż w koszu na pranie, a mydło stygło. Po kolacji, gdy dzieci spały, a wiatr ucichł, Aaron stał przy balustradzie ganku, skręcając papierosa między palcami. Reta dołączyła do niego, deski skrzypiały pod jej stopami. Gdzie nauczyłeś się tak naprawiać siodła? Zapytała. Meksykański żołnierz uczył mnie w Chihuahua. Pracowałam tam u hodowcy koni przez dwa sezony. Skinęła głową. Byłeś wystarczająco daleko, żeby wiedzieć, że większość miejsc waży tyle samo. Ziemia to ziemia. Kłopoty to kłopoty.
A tu, spojrzał na nią wtedy, tu jest ciężej. Ale warto nieść. Podmuch wiatru zdmuchnął jej włosy z ramienia. Długo milczała, tylko słuchała nocnych odgłosów. Potem cicho powiedziałeś, że jesteś dla mnie głupcem. Ja tak, nadal tak czujesz. Nie odpowiedział od razu. Potem myślę o tobie, kiedy wbijam gwóźdź, kiedy karmię zwierzęta, kiedy budzę się w ciemności i zapominam, gdzie jestem, nasłuchuję twojego głosu. Spojrzała na swoje dłonie. Już nie wiem, kim jestem. Samotnie wychowujesz dwójkę dzieci. Walczysz o to, co twoje. Dokładnie wiesz, kim jesteś. Poczuła, jak coś się w niej porusza. Coś powolnego i nieznanego, jak drzwi, które blokowały się od lat. Spojrzała na niego, próbując powstrzymać to w oczach. Planujesz odejść? Zapytała. Planowałam. A teraz czekam. Czy zostanę poproszona o pozostanie? Zapytała. Tak. A teraz czekam. Czy zostanę poproszona o pozostanie? Podeszła bliżej. A co, jeśli nie będę gotowa zapytać? To poczekam. Nie chcę być ci nic winna. Nie jesteś ani trochę. Spojrzała na niego. Ale chcę ci coś dać. Skinął głową. Więc daj mi swój czas, to wszystko, na co zgodzę się. Sięgnęła po jego dłoń. Pozwolił jej. Żadne z nich nie odezwało się już tej nocy, ale kiedy odwróciła się, żeby wrócić do środka, poszedł za nią do drzwi. Nie w środku, ale blisko. I to na razie wystarczyło. Deszcz spadł nagle, gwałtownie i bez ostrzeżenia. Minął prawie miesiąc, odkąd Aaron się tu zatrzymał, a górzysty teren, wyschnięty od tygodni suchego słońca, otworzył gardło i zaczerpnął łyk. Grzmoty przetoczyły się nisko po grzbietach, a nieustanna ulewa przemieniła gliniane ścieżki w śliskie wstęgi czerwieni. Reta zaciągnęła dzieci z ganku do środka, akurat gdy wiatr szarpnął sznurem do bielizny. Prześcieradła smagały podwórko niczym duchy. Zatrzasnęła drzwi i zapaliła latarnię, której blask rzucał delikatne cienie na ściany. Lula kuliła się pod kołdrą, z nogą wciąż owiniętą, a Lyle patrzył przez okno, szeroko otwierając oczy na burzę. Erin poszła sprawdzić dolne pastwisko, zanim chmury się odwróciły. Powtarzała sobie, żeby się nie martwić, że to tylko deszcz, ale obserwowała ten pusty grzbiet, aż niebo pociemniało. Wrócił około północy, przemoczony do szpiku kości. Otworzyła drzwi, zanim zapukał, z latarnią w dłoni. Spóźniłeś się, powiedziała. Ciele utknęło w żlebie, odpowiedział, a woda kapała mu z ronda kapelusza. Trochę to trwało. Odsunęła się, jej wzrok wodził po błocie rozlanym po jego butach, podartym materiale na ramieniu, rumieńcach na policzkach od zimna. Wyciągnij to, skinął głową.
Ale rano będę musiała zszyć mu nogę. Odstawiła lampę i sięgnęła po ręcznik. Usiądź. Drżysz, nic mi nie jest, jesteś przemoczony. Złapała go za nadgarstek i pociągnęła w stronę paleniska. Usiądź. Posłuchał bez słowa, gdy uklękła obok niego i zaczęła zdejmować mu płaszcz. Materiał kleił się do niego, ciężki od deszczu. Pracowała w milczeniu, z rękami nieruchomymi, mimo że serce galopowało jej pod żebrami. Co robiłeś, zanim cię znalazłam? Zapytała, nie podnosząc wzroku. Zajmowałem się bydłem w pobliżu Eagle Pass. Podejmowałem się dorywczych prac, gdy i to się skończyło. Czasami pracowałem przy przewozach. Ktoś gdzieś na ciebie czeka? Nie, zamilkła, wciąż trzymając palce na guzikach jego koszuli. Czy byłeś kiedyś żonaty? Nie. Czemu nie? Patrzył na płomienie w kominku. Ciągle o tobie myślałam. Nie wydawało mi się to sprawiedliwe wobec nikogo innego. Usiadła na piętach, atmosfera między nimi zamarła. Chyba nie wiem, co na to powiedzieć, wyszeptała. Nie musisz nic mówić. Ja chcę, zawahała się. Kiedyś chciałam z tobą żyć, wiesz. Zanim wszystko się poplątało, spojrzał na nią, a woda wciąż mu lśniła na rzęsach. Pamiętam. Kiedy mój ojciec umarł, nie wiedziałam, jak to wszystko ogarnąć. Dom, ziemię. Wyszłam za Eliasa, bo to wydawało mi się jedynym sposobem, żeby nie utonąć. Wiem, pokręciła głową. Nic nie powiedziałaś. Po prostu odeszłaś. Miałam siedemnaście lat, Retto. Co mogłam ci wtedy zaoferować? Ledwo miałam siodło. Mogłaś coś powiedzieć. Mogłaś poprosić, żebym została. Siedziała cicho, wpatrując się w ogień. Burza na zewnątrz zelżała, ucichła niczym wełniany koc, który otula mokrą ziemię. Nie chcę popełniać tych samych błędów, powiedziała. Pochylił się do przodu, opierając łokcie na kolanach. Więc nie zostań na zimę. Cokolwiek nadejdzie. Zostałem już dłużej niż zamierzałem. To nie jest odpowiedź. Odwrócił się do niej cicho. Budowałem płoty, kopałem dołki na słupki. Naprawiłem twoją stodołę i nosiłem wodę, ale to nic, jeśli mnie tu nie chcesz. Chcę. Więc powiedz to wprost. Wstała powoli, strzepując spódnicę. Chcę cię tu, Aaronie Wego, każdego cholernego dnia. Wstał razem z nią. Wtedy tu będę. Masz moje słowo. Sięgnęła po jego dłoń, a on chwycił jej dłoń, jakby należała do niego. Ogień trzasnął i opadł za nimi i po raz pierwszy od lat cisza w domu nie wydawała się pusta. Była pełna, zasłużona. Nie pocałowali się tej nocy. Nie musieli, jeszcze nie. Ale rankiem, gdy słońce przebiło się przez chmury, a ziemia pachniała obietnicą, Reta stanęła w drzwiach, patrząc, jak siodła muła z Lajlem u boku. Uśmiechnęła się, tylko raz, a potem wyszła na światło. Pierwszy przymrozek przyszedł wcześnie.
Cienka warstwa bieli pokryła trawę na pastwisku, kruchą pod nogami. Retta wstała przed świtem i zastała Aarona rąbającego drewno na opał w pobliżu stodoły, a jego oddech unosił się w zimnie. Podała mu wełniany szalik, jeden z szalików jej zmarłego męża, a on przyjął go bez słowa. Kiedy słońce przebiło się przez nagie drzewa pekanowe, Lula już się obudziła i ciągnęła koc w stronę paleniska, podczas gdy Lyle nasypywał popiół do pieca, żeby rozpalić w nim żar. Retta z palcami zesztywniałymi od chłodu rozłożyła mąkę kukurydzianą i smalec na herbatniki. Aaron wszedł do środka tuż przed śniadaniem, ogrzewając dłonie przy piecu, ale trzymając się na dystans od drzwi. Pada śnieg, powiedział, zerkając w okno. Retta nie podniosła wzroku. Jesteś pewna? Wczoraj mulak przechodził przez nizinę. Nie robią tego, dopóki nie poczują. Strzepnęła mąkę z palców. Musimy się rozebrać, zanim spadnie. Wczoraj wieczorem rozstawiłam pułapkę. Ta stara maciora jest wystarczająco gruba, żeby się na nią zemścić. Skinęła głową, a potem skinęła na niego. Proszę, usiądź. Wypuszczasz z siebie całe to gorąco. Aaron zawahał się, zanim wszedł do środka i zajął ławkę naprzeciwko Luli z lalką. Wpatrywała się w niego, gdy zdejmował rękawiczki, mrużąc oczy. Masz bliznę, powiedziała, wskazując na jego nadgarstek. Aaron obrócił dłoń po bladej, postrzępionej linii na skórze i chwycił ją za złamane strzemię, tuż obok Sabinal. Lula pochyliła się do przodu. Czy krwawiło? Bardziej niż bym chciał. Wyglądała na usatysfakcjonowaną i wróciła do wplatania włóczki we włosy lalki. Później, gdy dzieci poszły pomóc w zbieraniu chrustów w pobliżu koryta strumienia, Retta stała na zewnątrz z Aaronem, obserwując wędzarnię, której róg dachu wygiął się do wewnątrz. To się ugnie, jeśli będzie mocno sypać śniegiem, powiedziała. Musimy to podeprzeć. Mam belkę, której możemy użyć. Dzisiaj dotnę wiązania. Będzie ci potrzebny ktoś, kto to unieruchomi. Aaron spojrzał na nią, wiatr rozwiewał końcówki jej włosów. Oferujesz? Chyba nikomu innemu bym nie zaufał. Skinął lekko głową, po czym odwrócił się w stronę szopy. W środku pachniało starym drewnem i zaschniętą solą. Pracowali w milczeniu, podnosząc razem belkę, opierając ją o legar, podczas gdy ona trzymała ją pionowo, a on wbijał ją na miejsce. Miałeś rację, powiedziała po chwili co do ciężaru tego miejsca. Nie spojrzał w dół. Wciąż jestem gotów to unieść. Chyba już jestem. Młot zamarł w jego dłoni. Myślałaś kiedyś o tym, żeby zacząć wszystko od nowa, gdzieś indziej? Nie odpowiedziała od razu. Kiedyś tak myślałam, ale ta ziemia jest pogrzebana pod moimi paznokciami.
Moje dzieci należą tutaj. Wbił ostatni gwóźdź głęboko i cofnął się. A mnie, spojrzała mu w oczy. Myślę, że ty też. Tej nocy, gdy wiatr smagał ściany, a dzieci spały opatulone kołdrami przy kominku, Reta wyszła na werandę. Gwiazdy były blade, ukryte za gęstą chmurą. Owinęła się szczelnie szalem i stała, wsłuchując się w ciszę. Aaron naprawiał nit pod okapem, a latarnia obok niego rzucała delikatny złoty krąg. Powinieneś wejść, powiedziała cicho. Nie podniósł wzroku. Mam jeszcze jeden pasek do skończenia. Odłożył skórzany pokrowiec i odwrócił się do niej, a jej wzrok był nieodgadniony w ciemności. Prosisz mnie, żebym został w domu? Zasłużyłaś na coś więcej niż koc na ziemi. Wstał powoli i poszedł za nią do środka, starannie zamykając za sobą drzwi bezszelestnie. Nie odzywali się. Nalała mu kubek ciepłego cydru, podała mu go i usiadła po drugiej stronie stołu. Ogień trzasnął w kominku. Aaron rozejrzał się po pokoju, po zniszczonym stole, połatanych zasłonach i plecionym dywanie, cienkim od śladów stóp, które zostawiły na nim lata. To miejsce to nic wielkiego, powiedział. To wszystko, co mamy, skinął głową. A gdybym został, naprawdę został. Czego byś się po mnie spodziewał? Reta pochyliła się do przodu, opierając łokcie na stole. Obudzić się obok mnie. Wychować te dzieci, jakby były twoje. Zbudować, co się da, z tego, co zostało. A ty? Dałbym ci dom, który nie znika. Kobietę, której niełatwo przestraszyć. Miejsce, gdzie mógłbyś zapisać swoje imię. Sięgnął przez stół, szorstkie palce owinęły się wokół jej dłoni. A potem będę głupcem. Wstała i podeszła do niego cicha jak zmierzch. Wstał, żeby się z nią spotkać. Nie spieszyli się. Nie było potrzeby. Tej nocy położyli się w tym samym łóżku, pod tym samym dachem. A burza delikatnie naciskała na okna niczym obietnica. Wokół nich dom trzymał się stabilnie. I oni też. Śnieg spadł przed wschodem słońca, miękki i powolny, kładąc bladą ciszę na ziemi. Reta stała przy oknie z założonymi rękami, obserwując płatki śniegu gromadzące się wzdłuż płotu. W środku piec trzaskał cicho, a jego ciepło rozchodziło się po kątach domu. Aaron już wyszedł, żeby sprawdzić stan zapasów, zostawiając ślady na podwórku. Lile poruszył się pod kołdrą przy kominku, przecierając oczy ze snu. Lula skuliła się przy nim, z nogą mocno podwiniętą, a szyna, którą wyrzeźbił Aaron, wciąż była na swoim miejscu. Reta pozwoliła Ajem spać. Cisza wydawała się czymś rzadkim, czymś zasłużonym. Kiedy Aaron wrócił, w białym płaszczu, niósł dwa jajka i miał ciche spojrzenie. Kurnik się trzyma, powiedział, strzepując śnieg z ramion. Jeden z kur zniósł znowu. Są uparci, powiedziała Reta, zanosząc jajka do kuchni, że jedno o mało co nie odgryzło mi palców zeszłej wiosny. Aaron oparł się o framugę drzwi, milczał przez chwilę. Ta stodoła będzie potrzebowała wzmocnienia, gdy odwilż, podłoga w tylnym boksie jest miękka.
Skinęła głową. Jest tam ta sosna, której nigdy nie ścinaliśmy przy grzbiecie. Przydałoby się. Ściągnę to na dół. Lyle może pomóc. Jego ramiona stają się silniejsze. Odwróciła się i spojrzała mu w oczy. Jest z ciebie dumny. Nie jestem jego krewną. Aaron wszedł, cicho stojąc. Wyobrażałaś to sobie kiedyś w ten sposób? Zapytał. Znów zima z kimś. Pokręciła głową. Myślałam, że już wystarczająco dużo nadziei spełniłam. Wyciągnął rękę, odgarniając jej loczek z policzka. Nie musiałaś czekać. Mogłaś powiedzieć tak komuś innemu, kogoś łatwiejszego. Nie chciałam łatwiejszego, powiedziała. Chciałam kogoś, kto będzie przy mnie, gdy ogień będzie przygasał. Ktoś, kto rąbał drewno i nosił wodę, nie szukając niczego słodszego na drodze. Jego dłoń pozostała na jej policzku. A teraz? Teraz widzę cię wyraźnie. Pochylił się powoli i pewnie i pocałował ją. Nie było w tym pośpiechu, nie było drżenia, tylko ciepło i ciężar rzeczy, które długo trzymano w sobie i w końcu dzielono. Do południa dzieci były już owinięte w koce i na dworze, goniąc się po śniegu z krzykami, które niosły się echem po wzgórzach. Retta siedziała na ganku, podczas gdy Aaron, z jednym kolanem uniesionym, naprawiał pasek od karabińczyka, z pewną ręką i cichym głosem wyjaśniał Lajlowi, który siedział obok niego po turecku i uważnie słuchał, do czego służy narzędzie. Później Reta ściągnęła pudełko z wysokiej półki nad paleniskiem. W środku znajdował się akt własności kruchy i pożółkły, podpisany delikatnym, pochyłym pismem jej męża. Pod spodem leżał drugi, papierowy dokument, którego nigdy nie odważyła się dokończyć. Testament, na wpół napisany, określający opiekę i prawa do ziemi. Trzymała go przez dłuższą chwilę, a potem odłożyła na bok. Tej nocy, gdy dzieci poszły spać, zaniosła go Aaronowi, który siedział przy kuchennym stole i rzeźbił uchwyt. Chcę, żebyś to zobaczył, powiedziała, kładąc przed nim stary akt własności. Nie tknął go. Jesteś pewien? Chcę, żeby twoje nazwisko widniało obok mojego. Podniósł wzrok. To nie jest coś, co się oferuje tylko za naprawę płotów. Nie oferuję tego, powiedziała. Oferuję, bo z każdym dniem, kiedy tu jesteś, oddycham lżej. Odłożył rzeźbę i wstał. Retto, jeśli się podpiszę, to już nigdy nie odejdę. Wiem, mówię poważnie. Nie po lepszą pracę. Nie po łatwiejszą ziemię. Po nic innego. Sięgnęła po jego dłoń. Więc niech będzie nasza. Podpisali się razem, jej dłoń pewna, jego atrament ciemny i wyraźny obok jej.
Wsunęła papier z powrotem do koperty i wsunęła ją do pudełka. Bez ceremonii, tylko prawda. W tym tygodniu śnieg gęstniał. Dni stały się powolne i ciche, takie, które wsiąkały w kości. Rąbali drewno, sololi mięso i uczyli Lulę, jak nawlec igłę do cerowania. Lyle wziął się za struganie, z językiem między zębami, formując ptaka dla siostry. Aaron zaczął wchodzić przed zmrokiem, z butami przy drzwiach, a jego płaszcz wisiał obok płaszcza Reti. Nocą, po ugaszeniu ognia i zamknięciu okiennic, leżeli obok siebie, trzymając się za ręce pod kołdrą. Wiosna nadchodziła zrywami. Deszcz rozluźnił zamarzniętą ziemię, a zielone pędy wyrastały przez spękaną glebę. Ruda krowa urodziła centkowane ciele, a Lyle bez żadnego powodu nadał mu imię Pickle. Utykanie Luli zelżało wraz z nadejściem cieplejszych dni i wkrótce znów goniła kury, a jej włosy rozczochrały się na ramiona. Pewnego ranka Reta stała przy kuchence i przerzucała placki kukurydziane, podczas gdy Aaron pochylił się nad stołem, pokazując Lyle'owi, jak liczyć owce zawiązanym sznurkiem. Okno było otwarte, a wiatr niósł ze sobą zapach mesquite. Myślisz, że jeszcze jeden rok będzie tak dobry? Zapytała, nie odwracając się. Aaron spojrzał na nią. Chyba mamy tyle lat, ile chcemy. Uśmiechnęła się lekko. No to bierzmy je. Skinął głową. Po kolei. Zbudowali życie powolne i prawdziwe. Takie, które nie potrzebowało dużo hałasu, żeby przetrwać. Aaron nigdy nie odszedł. Nigdy nawet nie wyglądał tak, jakby chciał. Pierwszej wiosny posadził brzoskwinie, a każdego kolejnego roku kwitły nieco gęściej. Kiedy sąsiedzi przychodzili, zawsze mówili to samo, że dom Albrightów znów stanął na nogi, że wygląda dumnie, a dzieci uśmiechają się szerzej niż kiedyś. A kiedy Reta stała wieczorem na ganku, patrząc jak Aaron wraca z boiska, z wysoką sylwetką Lyle'a u boku i Lulą machającą z płotu, czuła to głęboko. Długą drogę za sobą, twardy grunt przed sobą i mężczyznę, który spotkał ją w jej środku i został. Nie takiego życia się spodziewała. Było lepsze.